Dzień dobry. Przed nami ostatnie spotkanie u siebie. Nie mówię, że w tej rundzie, bo runda już się skończyła, którą zakończyliśmy miłym akcentem, natomiast mamy dwa spotkania awansem, dlatego gramy ostatnie spotkanie z Termaliką Nieciecza. Wbrew temu, co pokazuje tabela, będzie to bardzo trudne spotkanie, mimo tego, że mamy bodajże dwa razy więcej punktów od, od Termaliki. To jest zespół, który stara się grać ofensywnie. Myślę, że trener Lewandowski wykonuje naprawdę dobrą pracę. Nie przekłada się to na razie na zdobycz punktową, natomiast są bardzo groźnym zespołem, grają, tak jak powiedziałem, ofensywnie. Myślę, że brakuje im troszeczkę szczęścia i proste błędy indywidualne w obronie spowodowały, że jest takie miejsce, a nie inne. My musimy być skoncentrowani. Nasza passa niedawno została przerwana, dlatego musimy być czujni. Wygraliśmy ostatnie spotkanie i z olbrzymią koncentracją, tak, oczywiście z wiarą w własne umiejętności wyjdziemy na ten mecz po to, żeby powalczyć o, o trzy punkty i zachować komfortową sytuację przed rundą wiosenną.
Czas na pytania.
To ja może tak troszkę zapytam z innej strony. Wspomniał pan, że to jest ostatni mecz. To może zróbmy sobie taki mały rachunek sumienia wobec pana. Co panu udało się przez ten rok zrobić w drużynie, a czego nie i czy pan bije się w piersi?
Rachunek sumienia. Wstrzymałbym się z tym jeszcze, bo mamy dwa spotkania i wtedy będzie jakby pełna ocena, tak, bo być może jeszcze w tych dwóch spotkaniach ktoś zaskoczy i będzie grał bardzo dobrze, natomiast ostatni mecz pokazał, że naprawdę musimy być skoncentrowani do samego końca, bo prowadziliśmy dwa do zera, wydawało się, że mecz mamy ułożony, a, a końcówka była bardzo nerwowa i, i myślę, że nad tym musimy dalej pracować. Zawodnicy są świadomi i, i myślę, że do tego podejdą w odpowiedni sposób.
Ale co prawda to było pytanie do pana, nie do drużyny. Co panu jako trenerowi udało się zrobić w zespole, mimo że mam jeszcze te dwa spotkania, a co nie?
Tak jak powiedziałem w tym pytaniu, może nie do końca pan zrozumiał, nie chcę w tym momencie podsumowywać jeszcze, tak, bo, bo, bo tak jak powiedziałem, zakończymy ten etap, będzie otwarty nowy, będzie podsumowanie po, po tych dwóch spotkaniach i moje, i, i, i zawodników, i potem się do tego ustosunkujemy, co musimy zrobić, co ja muszę zrobić, żeby było lepiej, co zawodnicy muszą zrobić, czy coś musimy zmienić. Na pewno będziemy chcieli się wzmocnić po to, żeby być jeszcze lepszym zespołem, natomiast ja sam do siebie, tak jak mówię, i do sztabu robimy wszystko, żeby nie przeszkadzać, tylko pomagać.
Gra się już spokojnie, wiedząc, że już ma te pieniądze na koncie, ma klub, psychicznie lepiej się gra na, na murawie?
Wie pan co, myślę, że jak każdy człowiek ma pieniądze na koncie, to się czuje lepiej. Wiadomo, że To wprowadziło więcej spokoju jeszcze. Do tej pory nie miało to przełożenia na szczęście na wyniki i, i wszyscy nie zwracali na to uwagi. Natomiast jeżeli ma się taki komfort, że się ma, a nie, że się nie ma, no to na pewno jest lepiej, ale boisko jest boiskiem, pieniądze nie grają, tak? Potrzebna jest koncentracja, mobilizacja, zaangażowanie, bo bez tego nie ma nic.
To ja jeszcze poproszę o raport zdrowotny na zawodników.
W tym momencie mamy przed dwoma ostatnimi spotkaniami, bym powiedział, bardzo komfortową sytuację, bo nikt nie pauzuje za żółte kartki. Wrócili zawodnicy właśnie po przymusowej pauzie. Tak naprawdę poza kontuzjami długoterminowymi, które idą w dobrym kierunku, tak? Marcina Budzińskiego, Maćka Domańskiego i Konrada Wrzesińskiego, tak? Nawet Kamil Kościelny wznowił już treningi, także na ten mecz może jeszcze nie będzie brany pod uwagę, ale jeżeli się wszystko dobrze potoczy, to w następnym meczu będzie brany pod uwagę, dlatego tutaj nic, tylko grać. Czekamy na to spotkanie i mam nadzieję, że miłym akcentem zakończymy to spotkanie i podziękujemy naszym kibicom za wsparcie przez tą rundę.